Liść laurowy od wieków był symbolem zdrowia i długowieczności, leczył stany zapalne, wzmacniał odporność, łagodził ból. Z czasem jednak ta wiedza zeszła na dalszy plan, ustępując miejsca drogim lekom i modnym suplementom. Dziś liść laurowy wrócił do naszego życia jedynie jako przyprawa, choć jego możliwości są znacznie szersze i co najciekawsze, współczesne badania tylko potwierdzają to, co wiedzieli nasi przodkowie, dlaczego więc się o tym nie mówi? Jakie nowe zastosowania liścia laurowego mogą zmienić twoje spojrzenie na ten zwykły produkt? Dziś odkryjemy piętnaście zaskakujących sposobów wykorzystania liścia laurowego i przekonasz się, że tanie może być naprawdę bezcenne. Za każdym razem, gdy wrzucasz do zupy lub gulaszu suchy liść laurowy, do dania trafia cały kompleks biologicznie aktywnych substancji. Zawiera on olejki eteryczne, garbniki, fitoncydy, kwasy organiczne i minerały. To nie tylko aromat, to prawdziwe laboratorium natury. Olejki eteryczne odpowiadają za charakterystyczny korzenny zapach, ale przede wszystkim mają właściwości antyseptyczne i przeciwzapalne. Garbniki wspierają regenerację tkanek i łagodzą podrażnienia, a takie mikroelementy jak wapń, magnez, żelazo i cynk czynią z liścia laurowego cenne wsparcie odżywcze dla organizmu. Pomyśl, wystarczy jeden mały listek w garnku, by wzbogacić potrawę o substancje działające na zdrowie równie skutecznie, co suplementy z apteki, dlatego nasi przodkowie traktowali ten liść z szacunkiem, nie tylko jako przyprawę, ale i jako lekarstwo. Już w starożytności liść laurowy był wykorzystywany nie tylko w kuchni, ale też jako naturalne lekarstwo, odwary i napary z niego uważano za silny środek przeciwzapalny i przeciwinfekcyjny. Dziś nauka to potwierdza, olejki eteryczne z liścia laurowego rzeczywiście mają silne działanie antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Jak to wygląda w praktyce? Napar z liścia laurowego stosowano do płukania gardła przy anginie, do przemywania ran, by zapobiec zakażeniu, a także przy stanach zapalnych skóry. W domowych warunkach zastępował apteczne środki odkażające, których wtedy po prostu nie było. Związki eteryczne laurowca działają jak niewidzialna tarcza, hamują rozwój szkodliwej flory i tworzą warunki, w których organizm łatwiej radzi sobie z infekcją, dlatego w medycynie ludowej liść laurowy nazywano liściem zdrowia, zatrzymywał chorobę, zanim się rozwinęła. I co najważniejsze, to środek zawsze dostępny. Wystarczy garść suszonych liści i wrzątek, by przygotować domowy antybiotyk. W tradycyjnej medycynie liść laurowy zawsze był sprzymierzeńcem odporności. Napary z niego pito w sezonie przeziębień, gdy organizmowi było najtrudniej walczyć z wirusami, uważano, że regularne picie herbatki laurowej wzmacnia odporność i chroni przed infekcjami.
Dziś rozumiemy, dlaczego to działało. Olejki laurowe działają jak naturalne antyseptyki, fitoncydy hamują rozwój bakterii, a mikroelementy, cynk, miedź, magnez, wspierają komórki odpornościowe. Organizm otrzymuje nie tylko pachnący napar, lecz koncentrat aktywnych substancji, który pomaga szybciej reagować na zagrożenia. Można to porównać do armii, odporność musi być zawsze gotowa do walki. Liść laurowy w tej metaforze to trener, który mobilizuje żołnierzy i nie pozwala im się rozleniwić. Nie bez powodu podawano go dzieciom i dorosłym w chłodne dni, to był sposób na obudzenie obrony, gdy w powietrzu krążył kaszel i katar, proste, tanie rozwiązanie, które pozwalało zachować zdrowie bez wydatków. Gdy przeziębienie zwala z nóg, oddech staje się ciężki, nos zatkany, a kaszel nie daje spokoju, sięgamy po wszystko. Dawniej jednym z pierwszych pomocników był liść laurowy, używano go nie tylko w kuchni, ale też do inhalacji. Garść liści zalewano wrzątkiem, a nad parą pochylano się na kilka minut, aromatyczne olejki eteryczne szybko wypełniały powietrze, ułatwiały oddychanie, rozrzedzały śluz i łagodziły skurcze dróg oddechowych. Wiele osób zauważało, po takiej inhalacji kaszel łagodniał, a nos się odtykał. Sekret jest prosty. Związki eteryczne z liścia laurowego działają jak naturalne antyseptyki i jednocześnie rozszerzają drogi oddechowe, to nie tabletka z efektami ubocznymi. Tylko łagodny, dostępny sposób na wsparcie organizmu. Taka inhalacja działała szczególnie skutecznie na początku choroby, osłabiała objawy i nie pozwalała przeziębieniu się rozwinąć, i nawet dziś, mimo dziesiątek leków z apteki, ten prosty sposób wciąż się sprawdza. Bóle stawów to częsty towarzysz starości, zapalenia, zwyrodnienia, dna moczanowa, każde z tych schorzeń sprawia, że zwykły ruch staje się wyzwaniem. W medycynie ludowej walczono z nimi nie tylko maściami, ale i naparem z liścia laurowego. Wierzono, że liść laurowy wypędza sole z organizmu. Oczywiście nie chodziło o sól kuchenną, lecz o kryształki kwasu moczowego, inne substancje odkładające się w stawach i wywołujące stany zapalne. Napar z laurowca działał jak łagodny środek oczyszczający, pobudzał pracę nerek, ułatwiał usuwanie nadmiaru płynów i zmniejszał obciążenie stawów. Przepis był prosty. Kilka liści gotowano przez dziesięć do piętnastu minut, odwar odstawiano do naciągnięcia i popijano w małych porcjach przez cały dzień. Wielu ludzi zauważało zmniejszenie opuchlizny, mniejszy ból i większą swobodę ruchu, szczególnie ceniono tę metodę przy dnie moczanowej, gdy stawy dosłownie płoną od stanu zapalnego. Współczesne badania potwierdzają, olejki i kwasy organiczne zawarte w liściu laurowym mają działanie przeciwzapalne i mogą wpływać na przemianę materii, zmniejszając ryzyko odkładania się soli. To czyni liść laurowy nie tylko przyprawą, ale też naturalnym sprzymierzeńcem zdrowia stawów i kości. Uczucie ciężkości po jedzeniu zna każdy, czasem żołądek robi się jak kamień, a energii brakuje nawet na proste czynności. W takich sytuacjach ludowa medycyna sięgała po liść laurowy, odwary i napary z niego od dawna służyły do pobudzenia trawienia.
Olejki i gorzkie związki zawarte w laurowcu aktywizują pracę żołądka i wątroby, pobudzają wydzielanie soku żołądkowego i żółci, dzięki czemu jedzenie trawi się szybciej i lżej. Danie z dodatkiem liścia laurowego nie tylko pachnie lepiej, ale też lepiej się przyswaja. Można powiedzieć, że laurowiec działa jak dyrygent trawienia, sprawia, że żołądek, wątroba i jelita grają razem. Efekt? Znika uczucie ciężkości, zmniejszają się wzdęcia, poprawia się apetyt. Bez powodu liść laurowy zawsze dodawano do tłustych i ciężkich potraw, mięs, zup, gulaszów. To nie był tylko trik kulinarny, ale troska o to, by jedzenie nie zalegało w brzuchu. I dziś ten stary sekret działa tak samo skutecznie, jak przed wiekami. W ostatnich dziesięcioleciach naukowcy coraz częściej zauważają, że zwykłe rośliny mogą mieć poważny wpływ na metabolizm. Liść laurowy okazał się jednym z takich przykładów. Współczesne badania pokazują, że regularne picie naparu z liścia laurowego może obniżać poziom glukozy we krwi i zwiększać wrażliwość komórek na insulinę. To szczególnie ważne dla osób z cukrzycą typu drugiego, gdy organizm przestaje prawidłowo wykorzystywać własną insulinę i cukier pozostaje we krwi. Jak to działa? Aktywne związki z liścia laurowego wpływają na enzymy wątroby i trzustki, pomagając regulować procesy przyswajania węglowodanów, w efekcie skoki cukru stają się mniej gwałtowne, a samopoczucie się stabilizuje. W praktyce ludowej przygotowywano prosty napar, kilka liści zalewano wrzątkiem i pili go przez kilka dni, ludzie zauważali zmniejszone pragnienie, mniejsze zmęczenie, ustabilizowaną wagę, pośrednie oznaki poprawy poziomu cukru. Oczywiście liść laurowy nie zastąpi leczenia, ale jako środek wspomagający może przynieść realne korzyści. To kolejny przykład na to, jak tania przyprawa może stać się bezcennym sprzymierzeńcem zdrowia. Serce i naczynia krwionośne to silnik i rury naszego ciała. Jeśli silnik działa nieregularnie albo rury są zatkane, cierpi cały organizm. Medycyna ludowa od dawna zauważyła, że liść laurowy wspiera zdrowie tego układu, a dziś potwierdzają to badania. Napary i olejki z liścia laurowego poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych, to szczególnie ważne u osób starszych, gdy tętnice tracą sprężystość i serce pracuje z większym wysiłkiem. Aktywne związki laurowe wspierają prawidłowy rytm rozszerzania i kurczenia się naczyń, poprawiając krążenie. Dodatkowo liść laurowy pomaga obniżyć poziom cholesterolu. Jego związki wpływają na metabolizm tłuszczów, ograniczając powstawanie blaszek miażdżycowych, dzięki temu zmniejsza się ryzyko zatorów i poważnych powikłań, takich jak zawał czy udar. Można powiedzieć, że liść laurowy działa jak cichy obrońca serca, wspiera rytm, ułatwia pracę mięśnia sercowego i pomaga krwi swobodnie krążyć po organizmie.
I znów widzimy siłę prostego środka. Kilka liści w naparze lub domowej roboty olej stają się sprzymierzeńcem w walce o zdrowe naczynia krwionośne. Skóra to nie tylko powłoka, to narząd, który chroni nas każdego dnia, to ona pierwsza styka się z bakteriami, kurzem, promieniowaniem U V, zimnem i upałem. Nic dziwnego, że to właśnie skóra najczęściej wysyła sygnały alarmowe, zaczerwienienie, stany zapalne, wysypki. I tutaj liść laurowy okazuje się zaskakująco prostym, ale skutecznym środkiem. Od dawna stosowano go w formie naparu do przemywania problematycznej skóry, olejki eteryczne i fitoncydy działają jak naturalne antyseptyki. Oczyszczają pory, hamują rozwój bakterii odpowiedzialnych za trądzik i jednocześnie łagodzą stany zapalne. W efekcie wypryski stają się mniej widoczne, skóra się uspokaja i znika tłusty połysk. Ale to nie wszystko. Garbniki zawarte w liściu laurowym wzmacniają naczynia włosowate i zwiększają odporność skóry na podrażnienia, to ważne zwłaszcza dla osób z cerą wrażliwą i skłonną do zaczerwienień. Kompresy z naparu laurowego pomagały przy atopii i egzemach, przykładano je do podrażnionych miejsc, aby złagodzić świąd, pieczenie i przyspieszyć gojenie. Dawniej taki kompres nazywano liściowym plastrem. Zwykła tkanina nasączona naparem przynosiła wyraźną ulgę już po kilku zabiegach. Nawet drobne skaleczenia i zadrapania goiły się szybciej po przemyciu naparem z liścia laurowego, nic dziwnego, że dawniej nazywano go liściem zdrowia, pomagał skórze regenerować się bez drogich maści i złożonych terapii. I co najważniejsze, działa delikatnie, nie wysusza skóry jak agresywne środki, nie maskuje problemu, ale pomaga go rozwiązać. Można powiedzieć, że liść laurowy przywraca skórze jej naturalny rytm, czystość, spokój i zdrowy wygląd. Włosy od zawsze były symbolem zdrowia i urody, ale z czasem tracą siłę, stają się łamliwe, matowe i zaczynają wypadać. Dawniej nie było drogich masek i serum, ale był liść laurowy. Płukanki z naparu laurowego uważano za jeden z najlepszych sposobów na pielęgnację włosów. Olejki eteryczne wnikały w skórę głowy, poprawiały krążenie i odżywiały cebulki, włosy wypadały rzadziej, rosły mocniejsze i gęstsze. Garbniki nadawały im sprężystości i siły, przywracając naturalną strukturę. Kwasowe związki z liścia laurowego redukowały łupież i regulowały pracę gruczołów łojowych. Już po kilku płukaniach włosy były czystsze, łatwiejsze do ułożenia, z naturalnym blaskiem. Kobiety szczególnie ceniły ten sposób. Włosy stawały się miękkie i bardziej podatne na układanie, ale i mężczyźni stosowali tę metodę, by utrzymać gęstość i zdrowy wygląd fryzury. Można śmiało powiedzieć, że liść laurowy był domowym kosmetologiem dla włosów, dostępnym, bezpiecznym i skutecznym, i ten sekret działa nadal, wystarczy tylko sięgnąć po doświadczenie przodków.
Współczesne życie rzadko daje nam przestrzeń na spokój, ciągły pośpiech, złe wiadomości, brak snu. Wszystko to wpływa na nasz układ nerwowy, nic dziwnego, że coraz więcej osób szuka prostych i bezpiecznych sposobów na odprężenie. Jednym z takich sposobów, znanym już naszym przodkom, był liść laurowy, jego zapach, ciepły, korzenny, lekko gorzkawy, działa jak naturalny środek uspokajający. Olejki eteryczne liścia laurowego wyciszają centra nerwowe, zmniejszają napięcie i ułatwiają relaks, wystarczy kilka głębokich wdechów, by poczuć, że troski odpływają, oddech się uspokaja, a myśli stają się lżejsze. W ludowej praktyce był prosty zwyczaj. Kilka liści wkładano pod poduszkę albo przygotowywano napar i zostawiano na noc na szafce nocnej. Wierzono, że pomaga to szybciej zasnąć i głębiej spać. Dziś nazwalibyśmy to naturalną aromaterapią i ten efekt można łatwo wyjaśnić. Związki eteryczne oddziałują na receptory węchu, a przez nie na ośrodki mózgowe odpowiedzialne za stres i sen. Liść laurowy można więc nazwać zielonym środkiem nasennym, łagodnym, bezpiecznym i dostępnym dla każdego, czasem wystarczy sam zapach, by odzyskać spokój. Nasz organizm działa tak, że wszystko zbędne, toksyny, produkty przemiany materii, nadmiar wody, musi być na czas usunięte, ale gdy układ filtracyjny jest przeciążony, pojawiają się obrzęki, uczucie ciężkości i zmęczenie. W medycynie ludowej z tym również pomagał liść laurowy. Napar z liścia laurowego uważano za łagodne, ale skuteczne oczyszczenie od środka. Wierzono, że laurowiec stymuluje pracę nerek i przyspiesza usuwanie nadmiaru płynów, a wraz z nimi znikały toksyny nagromadzone w tkankach. Ludzie zauważali, że po kilku dniach kuracji czuli lekkość, znikały obrzęki, a stawy stawały się bardziej elastyczne. Sekret tkwił w aktywnych związkach laurowych, olejkach eterycznych i kwasach organicznych, które działały moczopędnie i przeciwzapalnie. Te substancje nie tylko pomagały usuwać wodę, ale też poprawiały przemianę materii. Dawniej mówiono, liść laurowy oczyszcza ciało jak wiatr wymiata kurz z domu, i w tym obrazie była głęboka prawda. Regularne picie naparu pozwalało organizmowi odzyskać równowagę i energię. Dziś taki sposób stosuje się ostrożnie, krótkimi seriami, ale jego działanie wciąż jest cenione. To kolejny przykład na to, że prosta przyprawa może stać się środkiem regeneracji i odnowy. Skaleczenie w kuchni, zadrapanie u dziecka, niewielka rana na ręce, takie drobiazgi zdarzają się codziennie. Dziś od razu sięgamy po jodynę lub wodę utlenioną, ale dawniej w zasięgu ręki był inny pomocnik, liść laurowy. Świeże lub namoczone liście przykładano do rany, by zapobiec stanowi zapalnemu, naparem przemywano uszkodzoną skórę, olejki eteryczne i garbniki działały jak naturalny środek antyseptyczny, hamowały rozwój bakterii i przyspieszały gojenie. Takie zastosowanie było szczególnie cenne na wsi, gdzie nie zawsze można było szybko dostać się do lekarza, liść laurowy stawał się apteczką w kieszeni, lekką, dostępną i skuteczną.
Można powiedzieć, że liść laurowy pełnił funkcję zielonego plastra, który nie tylko zakrywał, ale i leczył, dzięki swoim właściwościom pomagał uniknąć ropienia i przyspieszał regenerację tkanek. I nawet dziś, gdy mamy cały arsenał środków medycznych, liść laurowy przypomina, że natura zawsze dawała człowiekowi ochronę. Zapach liścia laurowego zna każdy, korzenny, ciepły, lekko gorzki, ale ten aromat to nie tylko detal kulinarny, w jego podstawie leży olejek laurowy, który ma wyjątkowe działanie na układ nerwowy i oddechowy. Wdychanie zapachu laurowca pomaga rozładować zmęczenie, oczyścić myśli i przywrócić koncentrację. Nie bez powodu w starożytnej Grecji wieńcami z liści laurowych ozdabiano głowy poetów i wojowników. Wierzono, że aromat laurowy wzmacnia ducha i przynosi jasność umysłu. Współczesne obserwacje to potwierdzają. Zapach olejku laurowego delikatnie stymuluje krążenie mózgowe, łagodzi napięciowy ból głowy i poprawia uwagę, to szczególnie ważne dla tych, którzy pracują z dużą ilością informacji lub szybko się męczą. Dodatkowo inhalacje z olejkiem laurowym ułatwiają oddychanie, rozszerzają drogi oddechowe, zmniejszają skurcze i poprawiają dostęp tlenu. Człowiek czuje, że powietrze staje się czystsze, oddech swobodniejszy, a głowa lżejsza. Można więc powiedzieć, że liść laurowy działa jak zielony energetyk, nie pozwala, by senność przejęła kontrolę i przywraca jasność tam, gdzie siły zaczynają się wyczerpywać. Każdy z nas choć raz wrzucił liść laurowy do garnka z zupą lub duszonym mięsem i zwykle myślimy wtedy o smaku i zapachu, ale za tym prostym gestem kulinarnym kryje się znacznie więcej korzyści. Pod wpływem ciepła z liścia uwalniają się olejki eteryczne, garbniki i kwasy organiczne, przechodzą do wywaru lub sosu i zaczynają działać już w organizmie. Taka zupa staje się nie tylko sycąca, ale i lecznicza, lepiej się trawi, zmniejsza wzdęcia, wspomaga pracę wątroby i jelit. Nic dziwnego, że liść laurowy tradycyjnie dodawano właśnie do cięższych potraw, mięsa, roślin strączkowych, tłustych zup, to nie tylko poprawa smaku, ale też troska o zdrowie. Laurowiec pomagał jedzeniu się przyswoić, a ciału nie przeciążyć się. Można śmiało powiedzieć, że liść laurowy sprawia, iż jedzenie staje się inteligentne. Zwykły obiad zamienia się w środek profilaktyczny, od wsparcia trawienia po wzmocnienie odporności, i to kolejny dowód, że prosta przyprawa może być naprawdę bezcenna. Dlatego nie zapomnij, zostaw lajka pod tym filmem, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów o prostych, ale niezwykle cennych sposobach na zdrowie i długowieczność, i koniecznie podziel się tym filmem z bliskimi, być może to właśnie ta wiedza okaże się dla nich najważniejsza.